Guten Tag.
W Gminnej Bibliotece Publicznej w Pszczółkach pojawiły się jakieś dziwne telewizory albo monitory. Jest nawet jakaś figurka imitująca ikonę zapisu stanu gry. I jeszcze te jakieś dziwaczne dźwięki dochodzące zewsząd. O co tu chodzi? Dla osób pamiętających lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte i dziewięćdziesiąte ubiegłego wieku nic z wymienionych rzeczy nie jest ani dziwne, ani tym bardziej nieznane. W Pszczółkach odbył się Retro Komp Festiwal, na którym każdy mógł zapoznać się ze starymi komputerami, ale także, co najważniejsze, pograć w hity tamtych lat. Jednak to nie wszystkie atrakcje, które dostarczył do biblioteki pan Paweł Ziemniewicz.
Mieliśmy również wykład pana Pawła na temat jego kolekcji, skąd w ogóle wziął się pomysł na komputer. Pierwszy, później przez całą historię i rozwój, można powiedzieć, informatyczny. Dziś mamy Retro Gaming Day, czyli to, co tygryski lubią najbardziej. Granie, granie i jeszcze raz granie. Wywiązała się tu jakaś, widzę, rywalizacja nawet, więc cieszę się, że mieszkańcy Pszczółek mają możliwość spędzenia fajnego popołudnia w Gminnej Bibliotece Publicznej w Pszczółkach.
Kolekcja retro komputerów i gier zrobiła wrażenie na niejednym odwiedzającym.
Mamy tutaj część naszej kolekcji komputery z lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych i początku lat dziewięćdziesiątych marki Commodore, Atari, stare pecety, parę Spectrumów i różne takie komputery, które były w miarę popularne w tamtym okresie. Tu jest bardzo szeroki wachlarz gier, które większość czterdziesto-pięćdziesięciolatków pamięta ze swojego dzieciństwa. No głównie Pacman, River Raid, wyścigi samochodowe, Pole Position. Ilość tytułów dochodzi do paru tysięcy, więc trudno tutaj wymienić wszystkie.
W bibliotece spotkaliśmy głównie dzieci i młodzież, dla których stare gry nie okazały się wcale passé.
Pacman jest fajny. Miałem wynik osiem tysięcy sto dwadzieścia, więc mi dobrze poszło, można powiedzieć.
My jesteśmy troszeczkę młodzi niż nasi rodzice i wiedzieć, w jakie gry oni grali, jak to było, no to fajne bardzo przeżycie.
To, że można się tak cofnąć do czasu, kiedy się grało w takie gry. I to uważam, że bardzo fajne.
Dzieci są w ogóle zdziwione, że my potrafiliśmy też były gry, że my potrafimy w ogóle grać jako rodzice, więc to jest naprawdę fajne.
Świetna zabawa przy retrograch? Czemu nie? Zwłaszcza że odwiedzający bibliotekę w czasie trwania festiwalu mogli również dowiedzieć się sporo na temat historii komputeryzacji. Cóż, na nas już czas, więc zbliża się nieuchronny
Game over.
Polecamy również zobaczyć podsumowanie ostatniego etapu projektu Blisko były warsztaty, teledyski, tworzenie muralu oraz postaw nam kawę, polub nas na Facebooku, oglądaj na w w w kropka północna kropka t v i nie zapomnij subskrybować kanału, a jeśli podoba Ci się nasza praca, to możesz nas wesprzeć, stawiając nam kawę. Wystarczy kliknąć w trzy kubeczki.